Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku i zapraszam na przegląd do sklepu PEPCO. Na początek sprawdzimy sobie, co nowego pojawiło się na wiosennej kolekcji i kochani, do PEPCO wróciły moje ulubione świeczki. Są w szklanym, okrągłym opakowaniu w kolorze fioletowym, mają też korkową przykrywkę, są sojowe, a zapach to lawenda. Kosztują 35 zł. Zresztą cała seria tych świeczek jest świetna, ale lawendowy to jest mój ulubiony zapach. Kochani, w dzisiejszym odcinku mam dla Was kolejny hit z wiosennej kolekcji i tym razem jest to poduszka w kształcie stokrotki. Mam też coś ciekawego na wielkanocnych ozdobach. Pojawiła się też w PEPCO nowa seria garnków oraz patelni. Mamy też coś ciekawego dla osób, które mają pieski. Pojawiła się kolejna mata do samochodu, a pod koniec filmiku mam dla Was ciekawą wielkanocną grę, więc oglądajcie do końca, a jeśli filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę, wtedy pomożecie mi trafić do większej ilości osób, za co z góry Wam dziękuję. A teraz zapraszam na półeczki. A przegląd zaczniemy sobie od hitu. W PEPCO pojawiły się poduszki w kształcie stokrotki, kosztują 30 zł, są bardzo miłe w dotyku i one są z tej nowej wiosennej kolekcji. Przyznam się od razu, że na nią polowałam, ponieważ zobaczyłam ją na TikToku u dziewczyny, która mieszka w Warszawie i bardzo chciałam sobie ją kupić. Miałam takie szczęście, że akurat w dzień, w którym ona była wystawiona, ja byłam w PEPCO i wyobraźcie sobie, że ja byłam po południu i już były dwie ostatnie sztuki. A teraz przejdziemy sobie na Wielkanoc, ponieważ tutaj pojawiła się ciekawa nowość. Mamy plastikową kurkę, która jest w kształcie jajka i to jest w ogóle koszyczek. Ona kosztuje 30 zł. W środku mamy pisklaki, które też są takimi plastikowymi jajeczkami. Jedno w ogóle jajko jest złote. I polega to na tym, że do środka tych jajek dajecie jakieś słodycze albo zabaweczki i ukrywamy je czy to w ogrodzie, czy w domu i dzieciaki je zbierają. Świetna zabawa, jak za 30 zł. Hit. Pojawiły się też nowe silikonowe chwytaki. Tym razem nie mają żadnego kształtu, są takie proste. Do wyboru macie w kolorze różowym albo szarym. No oczywiście jak ja tutaj je brałam, to musiały mi spaść. Kosztują one 10 zł, czyli tyle samo co te chwytaki w kształcie muffinki, ale powiem Wam szczerze, że te różowe jakoś bardziej mi się podobają. Oczywiście tutaj w zestawie mamy dwie sztuki.
A teraz, kochani, mam dla Was nową serię garnków i patelni. One są w kolorze kremowym i tutaj pierwszy mamy taki rondelek, kosztuje 30 zł i średnicę mamy tutaj 16 cm. Na początku myślałam, że one mają drewniany uchwyt, ale to jest po prostu plastik, tylko mamy tutaj nadruk drewna. Z tej serii mamy też patelnię, mamy 3 do wyboru. Najmniejsza mamy tutaj 20 cm średnicy, kosztuje ona 35 zł. Te patelnie możemy używać na każdy typ kuchenki, bo zarówno na indukcyjne, jak i na gazowe. A teraz średnia patelnia, mamy tutaj rozmiar 24 cm i kosztuje ona 40 zł. Jeśli chodzi o powłokę tych patelni, to nie mamy tutaj takiego typowego teflonu, tylko jest taka gładka, nieprzywieralna powłoka. Ja nie wiem, jak ona się fachowo nazywa, ja na takie patelnie mówię patelnie porcelanki, ale oczywiście nie sugerujcie się tą nazwą, ponieważ ja sobie ją wymyśliłam. A na koniec ostatnia patelnia, rozmiar to 28 cm i kosztuje ona 45 zł. W tej serii mamy też garnki z przykrywką i tutaj mamy duży w cenie 90 zł, średnicę ma 24 cm i pojemność 6 litrów. Fajne w tych garnkach jest to, że one mają takie same uchwyty jak te patelnie. Obok mamy mniejszy, który kosztuje 60 zł, średnica to 20 cm i pojemność 3 litry. Znalazłam też nowość na sztucznych kwiatach. Bardzo ładna doniczka, ponieważ mamy tutaj białą doniczkę w kształcie twarzy i popatrzcie, ta roślinka wygląda, jakby to były jej włosy. Kosztuje ona 17 zł i nie jest taka za duża, ale bardzo mi się podoba. Jak widzicie, na razie na kubeczkach nic nowego się nie pojawiło, ale znalazłam bardzo ładny komplet dla dzieci. Jest zielony i mamy tutaj chyba smoka albo dinozaura. I tutaj mamy talerzyk w cenie 15 zł. Obok mamy miseczki w cenie 10 zł i to, co mi się w nich podoba, to to, że one są takie proste, a nie takie zaokrąglone. I oczywiście jeszcze do zestawu mamy kubeczek, który kosztuje tylko 8 zł.
Dawno nie było nowości na butelkach i kochani, tą różową Wam już pokazywałam, zresztą gorąco Wam ją polecam, ponieważ jest szklana, ma jeszcze takie gumowe etui, jest dosyć spora, kosztuje ona 30 zł. Do PEPCO dojechała jeszcze taka sama butelka, ale tym razem w oliwkowym etui. W ogóle bardzo ładnie się to prezentuje z tym drewnianym korkiem i ona również kosztuje 30 zł, tak jak ta różowa. A teraz mam coś dla osób, które mają zwierzątka. W PEPCO pojawiły się dwie maty do samochodu. Pierwsza to jest powtórka z tamtego roku. Ona kosztuje 40 zł i rozmiar mamy tutaj 140 na 150 cm. I to, co mi się podoba w tej macie, to to, że ona zabezpiecza nie dość, że tylne siedzenia, to też przednie, więc duży plus. Do PEPCO teraz dojechała druga mata, tym razem jest troszeczkę inna, ponieważ ona jest grubsza i bardziej to wygląda jak takie rozkładane legowisko. Również kosztuje ona 40 zł i też ma ten sam rozmiar, czyli 150 na 140. A na koniec, kochani, znalazłam dwie perełki przy kasie i pierwsza to jest wielkanocna gra, Szukanie króliczka, coś podobnego jak te nasze podchody. Kosztuje to 15 zł i mamy tutaj kartonowe drogowskazy w kształcie marchewek. No powiem Wam, hit. A druga rzecz to opaski z uszkami zajączka. Mamy dwie wersje do wyboru. One też mają tutaj taki ogonek, spineczkę. No świetnie to wygląda i obie kosztują 8 zł.
Na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Napiszcie mi w komentarzach, co z danego przeglądu spodobało Wam się najbardziej. Kochani, w opisie tego filmu zostawiam Wam linki do wczorajszych przeglądów. Mamy tam filmik z PEPCO, w którym pokazuję Wam bardzo ładne bluzeczki w dużym rozmiarze oraz nowości z wiosennej kolekcji. A drugi filmik jest ze sklepu HOME&YOU, w którym pojawiła się wielkanocna kolekcja. Więc jeśli nie widzieliście tych filmików, to gorąco Wam polecam. A teraz życzę Wam miłego weekendu, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku.